Tak, właśnie pomyślałem sobie, że zbliża się taki cykl trzech wizyt w sądzie. dwudziesty drugi, dwudziesty szósty, dwudziesty dziewiąty. Zobaczcie, jak bliziutko, a wszystko to tuż po przesileniu. Bardzo dobrze, więc pani sędzia będzie tuż po przesileniu. Ja będę tuż po przesileniu, więc ja będę wzmocniony tuż po przesileniu, bo to jest tuż po przesileniu. Skurcz będzie przytłoczony, czyli w złym nastroju. O, tak to można by ująć, no nie? Więc jeden jest w ekspansji, drugi jest w skurczu, więc ja przyjdę, słuchajcie, na wokandy w ekspansji. Tutaj spotkam, no oczywiście na dwa sposoby, no nie, bo ja zakładam, że to będzie skurcz, no nie, a może się okazać, że tutaj pani sędzia, pani Ewa jest na przykład taką wielbicielką moich filmów, o, tak. I mówi, nie mogłam się, panie Rafale, pana doczekać, niech się pan, nie, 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 niech pan na razie nic się nie odzywa, ja wszystko powiem. Wie pan co, to ja wiem, że pan by tutaj przed mnie chciał załatwić, ale nie musi pan tego robić. Pan co, to ja już oglądałem wszystkie pana filmy, znam pana podejście, rozumiem ideę winy. Jestem za panem, proszę bardzo, krótko mi się pracowało, bo tylko rok, ale tak naprawdę to nie ma sensu tu pracować, no bo co, jakbym chciał tak pracować, pracować, pracować latami, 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 to samo, to samo, to samo. No to już widać po roku, jak wygląda ta praca, jeszcze w tym społeczeństwie to takie jedno wielkie użeranie, jedno wielkie uciekanie, jedno wielkie wzywanie ochrony co chwilę, bo tutaj pani Ewa tutaj musiała się przyzwyczaić, że społeczeństwo wzrasta z mądrością, a pani Ewa musiałaby się trzymać tego skurczu. Tak, także tam ciągle by ta ochrona chyba już musiała tam siedzieć na sali u pani Ewy. No to jest taka przyszłość pracy pani Ewy. Zobaczcie się, że sędziowie sobie już nie radzą z takimi prostymi pytaniami. No jak na przykład ktoś powie, jestem człowiekiem, a nie obywatelem, no właśnie, albo jestem dowodem, to jest papierowe, a coś tam, coś tam. A potem ja przychodzę i mówię, że dowody nie mają mocy, nie ma mocy w dowodach, nie ma mocy w artykułach, o, nie ma winy. To pani Ewa musiałaby mieć codziennie kilka razy klientów <laughs> i oni by chętnie przychodzili jeszcze do pani Ewy. Tak, bo potem ludzie tylko będą czekać na takie wokandy właśnie, żeby rozkładać tych sędziów, żeby po raz kolejny pokazać tych sędziów, jak oni to robią przemocą, jak ty normalnie mówisz prawdę, tak? I przemoc, przemoc. No to ja nie życzę pracy pani Ewie, więc najlepiej to jakby pani Ewa na tej pierwszej wokandzie w tym trzycyklowym dniu może by jakby tak sobie pozwoliła na naukę, o widzicie, a potem sobie po tych trzech spotkaniach mogłaby sobie rozpoznać, co dalej będzie robić. Czy będzie dalej sędzią, no nie, czy spotkamy ją <laughs> następnego dnia w pracy, czy powie dość. Tutaj można, widzicie, obudzić człowieka w tym sensie, więc pomyślcie sobie, Że jak ja bym był panią Ewą, taki zaćmiony, potem bym się obudził tak jak ja, to sami wiecie, że ja bym był sędzią, tak? Teraz pomyślcie sobie, że jestem takim sędzią, który mówi, że nie ma winy, proszę innych sędziów. To już pamiętajcie, że już bym poszedł do prezesa, już bym go nagrywał. O, widzicie? Taki były sędzia, bo patrzcie się, jakby poszedł do prezesa i go nagrywał. Panie prezesie, w temacie winy, bo ja mówię, że nie ma winy i ja będę tak pisała tutaj, co wyrok, co wyrok, napiszę na pana, że pan mi tu ucieka i nie chce rozmawiać w temacie winy. <laughs> To popatrzcie się, jakby można było szybciutko rozłożyć taki system, bo jakby każdy tak się naoglądał, inni sędziowie i pamiętajcie, że ten sędzia, czyli ten ja, mógłby iść sobie do każdego sędziego, każdego prezesa. Każdy prezes zachowywał się podobnie, no to jakby się zachowywał? No to już musielibyście sobie obejrzeć te wszystkie materiały, czym jest ekspansja, czym jest skurcz i czym jest paranoja. No właśnie, więc kim są ci ludzie, by wyszli paranoikami, bardzo dobrze. Właśnie, więc ja tutaj nie życzę, żeby pani Ewa wyszła paranoikiem na przykład na moich materiałach, więc ona może od pierwszej wokandy wyglądać pozytywnie. To jest bardzo dobrze. Co życzę pani Ewie? Może jej prześlę ten materiał, a może nie, a może sama się dowie, a może trafi do niej, o tak po prostu, a może wy jej wyślecie pani Ewa Rostkowska, Sąd Rejonowy w Jaworznie. Sobie wysłucha tego materiału, o właśnie, i tutaj chciałbym mówić pani Ewie, czyli Ewa, po prostu, no nie, bo, bo mogę, dlaczego i nie można mnie wyrzucać z sali, dlaczego, już wam szybciutko mówię, bo pani Ewa wielokrotnie chciała, zanim mnie spotka, to ona chciała mieć te badania sądowo-psychiatryczne, no w ogóle nie miała, nie dostała. Tutaj trzeba zrobić wokandę, no i widzicie, nie wyszło, można powiedzieć. Chciała wiedzieć więcej na mnie, tak, a teraz będzie się musiała ze mną zmierzyć, że tak naprawdę ona nie ma żadnej opinii sądowo-psychiatrycznej, a już mnie podejrzewa, to było takie ważne, czyli coś mam, tak, no nie, tak czy nie, tak czy nie, właśnie. Nie może powiedzieć, że pan nic nie ma, no nie, to ja bym zapytał, to dlaczego jak inni nic nie mają, to ja akurat musiałem być zmuszany, no, czyli mam coś, tak? To pani Ewa musiała wreszcie powiedzieć, że tak, ma pan coś, no to ja się pytam, co? A pani Ewa mówi, nie wiem, coś, tak? Dobrze, no to jak mam coś, to teraz tak, długopis w rękę i ja się będę zachowywał jakoś, no nie, a potem pani musi mi to coś wykazać, no nie? A biegłe to niech to nazwią po medycznemu, proszę bardzo, możemy się tak umówić. To coś. To coś, że to coś właśnie decyduje o dalszym procesowaniu. Bo to jest tak zwana choroba umysłowa, więc pani Ewa musiałaby zauważyć u mnie to coś, co potem biegłe by nazwały jakoś tam chorobą umysłową. Czyli właściwie musiałaby pod koniec tego spotkania powiedzieć mnie, o, powiedzieć mnie, czego nie, jak to ma być w aktach i tak, <laughs> no nie, to dlaczego ma mi na bieżąco nie mówić? Powiedzieć mnie, co zauważyła takiego, co jest według niej stanem chorobowym umysłu, czyli tak naprawdę od czasu do czasu, częściej lub mniej, ja musiałbym zachowywać się jak chory umysłowo. Tak, więc na karteczce powinno być napisane to coś, co W konsekwencji biegły powiedział, no tak, no tak, pani sędzio, pani Ewo, pani siedziała z chorym umysłowo, tak, pani Ewo. Tak, właśnie, bardzo pani dobrze zauważyła, tak, to jest choroba umysłowa i co pani teraz z tym robi? No właśnie, a pani Ewa musiałaby powiedzieć, że w porządku, pasuje mi to, bo to jest taka lekka, to się dopuszcza, ten pan będzie się sam bronił, no nie, albo pani Ewa powie, że tutaj ta choroba umysłowa, tutaj ja widzę, że ten pan się nie może bronić, że tutaj trzeba mieć mecenasa, a tutaj obowiązkowo mecenas, bo przy tej niepoczytalności to jest obowiązkowo mecenas. Tak, a właśnie, a ja już mam obowiązkowo mecenas. A skoro, pamiętajcie, mam już obowiązkowo mecenas, to jest to większe prawdopodobieństwo, że mi on zostanie, niż wycofany zostanie. No, jakie są statystyki? No, no, jak się komuś planuje niepoczytalność, to żeby mecenas został, wiecie, więc przy tych niepoczytalnościach to raczej mecenasi tu szybciutko zamykają sprawę, więc zostaje do końca. No właśnie, wiecie. To jak u mnie było. Tym razem pani Ewa coś musiała napisać na kartce, no to ja jej bym podpowiedział, co to. Może ja bym do pani Ewy mówił Ewa, po prostu. Bo tak, zdrowi by tego nie zrobili, widzicie, bo tak się nie mówi, bo jakby zdrowi robili, to by tak było, że moglibyśmy sobie mówić Ewa albo pani Ewo, no nie, do sędziego, widzicie, a tutaj oni już karzą, jak się mówi pani Ewo na przykład. Pani Ewa już by tutaj miała podstawy do ukarania ciebie na przykład tysiąc złotych, tak jak pani Monika. A Ewa, ja już bym mówił Ewa, to bym powiedział Ewa, słuchaj, no to się muszę odchylać, mieć jakąś odchyłę społeczną, taką chorobę, no, no to kto w zdrowych zmysłach Ewa mówiłby ciągle Ewa, no bez względu na to, czy ty mi powiesz, czy mnie wyrzucisz, czy nie wyrzucisz, to ja ci tak będę mówił Ewa, no a jeszcze przez dwa spotkania, no to jak mi tak będziesz wyrzucać za pierwszym razem i od razu, od razu, tylko od razu, bo ja od razu będę mówił, że na każdym to będę mówił Ewa. Po co w ogóle do sali wchodzić, <laughs> no nie? Za drugim, za trzecim razem, no to no to raczej nie ma sensu, więc można mówić Ewa, widzicie, można mówić Ewa. Szczególnie, że Ewa może powiedzieć, że to jest zaburzenie umysłowe, dlatego pozwala. Tylko z zaburzeniem umysłowym pozwalamy mówić Ewa. Tak jest, tak jest. No nie? I tutaj już Ewa miała podstawę, a biegły musiałby powiedzieć, że to jest choroba umysłowa. Tak, to ja myślałem, że to jest taka choroba umysłowa, która się nazywa zdrowienie, czyli to jest równowaga właśnie, bo pamiętajcie, że jak jest Ewa Rafał, Rafał Ewa, to jest chyba równowaga, nie? A jak jest Rafał i sąd, o, widzicie, nie inaczej niż sąd, no to jest nierównowaga. A jak jest Rafał i pani Ewa, no to też widzicie, że tutaj jest też nierównowaga, bo po coś ta pani jest. Czemu ta pani ciągle tą panią muszę tam wstawiać? Czemu ja ciągle muszę mówić sąd? Czemu ja ciągle tą panią muszę wstawiać? No właśnie, a teraz jak mamy to zrozumienie, że to jest taka idea hierarchiczności, to jak ja sobie wyłączę hierarchiczność, tą sztuczność, no to jest Rafał Ewa, Rafał Ewa, Ewa Rafał.
I pytanie, kiedy Ewa zrozumie i to już będzie w porządku, bo tutaj wracamy do podstaw, to są podstawy, imię, imię, tak jest, a potem są tworzone hierarchie. Więc ja zawsze mogę zacząć od imienia i nie muszę uznawać hierarchii nad sobą, tak jest, właśnie, widzicie, jak mówił sędzia, sędzia, proszę sądu, proszę sądu, no to to popatrzcie się i tak mówię, a przecież mogę Ewa mówić, no ale mówię ciągle proszę sądu, proszę sądu, czemu nie mówię Ewa? No właśnie, bo się boję, no nie? Wszyscy się boimy i normalnie i tyle. To jest odważne po prostu. Także taka odchyła umysłowa, popatrzcie się. Chcielibyście mieć taką odchyłę umysłową, że stajecie przed takim człowiekiem, no nie czytacie jak ma na imię i mówisz: dzień dobry Monika, widzę, że tu pracujesz jako sędzia, fajnie. Ja ci będę mówił Monika, pamiętaj. Tutaj ci wrzuciłam do akt, widzisz, materiał, żebyśmy już nie dyskutowali, że sama widzisz, że już przegrałaś, jeżeli ty mi tu wyrzucisz z sali. Sama wiesz, no. O, właśnie. A potem jak mnie wyrzucisz z sali, to już masz, widzisz, po pieniądzach, bo to jest proces cywilny, no bo tam jest sensownie w tym materiale wyjaśnione, że sobie mogę mówić do ciebie po imieniu po prostu. Tam jest napisane imię, jest. No właśnie, to zaczynam od tego, co jest napisane. Ty wymagasz, żebym przekręcił. Tu jest tabliczka tak, a ty myślisz, że ma być przekręcone. Ciągle się upominasz, no nie? A ja cały czas na tabliczkę patrzę, ja cały czas z tabliczki, z tabliczki, ja z tabliczki cały czas. Bo ja patrzę na sąd, a sąd to tabliczki, to pisane, a nie mówione, więc jak sędzia ci mówi, proszę sądu, to ty mówisz, że pisane jest ważniejsze, a tam pisze Ewa. Widzicie? I też można <laughs> dalej i dalej i dalej i dalej, bo rozmawiasz w temacie, czy to jest choroba, czy nie. Co to jest w ogóle, jak ktoś przychodzi i mówi Ewa i mówi, że jak Ewa wyrzuci teraz z sali podczas mówienia o takich ważnych rzeczach, których ona ma nieprzemyślane, bo nie ma, widzicie. <laughs> No właśnie, więc jakby miała przemyślane, to byśmy byli dawno po imieniu, tak, bo to wtedy jest równo. No, a reprezentuje równo, no to jak ona teraz zaczyna tworzyć nierównowagi, czyli używać ochroniarzy, i sobie robić po swojemu dalej, czyli usuwać, że tak powiem, głównego zainteresowanego, tylko dlatego, że podmienił te słowa podczas kiedy może mówić co chce tak naprawdę na wokandzie, no to jest moja rola, mogę mówić co chcę. Jak Ewa by mnie za to wyrzuciła, to ja nie wiem. <laughs> Ja nie wiem, jakby Ewa wyglądała na procesie cywilnym, słuchajcie. No właśnie. Musiałaby się obrazić, bo to musiała być obraza sądu. No to słuchajcie, to ona na pewno musiałaby się obrazić, potem ideę sądu musiałabym obrazić. Czy jak to jest? Czy tylko ideę sądu? Ewa się nie obraziła. No nie, albo tylko się Ewa obraziła, potem co dodała, zracjonalizowała, uzasadniła, że właściwie w tym przypadku to trzeba użyć takiego czegoś jak, no proszę pana, pan teraz obraził sędziego. Tak.
Właśnie. Czym? No. A tym właśnie. Ma być tak, jak ja powiem. Za mówienie inaczej, widzicie, czyli za wolny głos karzemy. No, to, to, to jest to. Właśnie, właściwie bym był ukarany, widzicie, za mówienie wolnym głosem. Tak, tak. No. Już bym miał tutaj materiał dla Ewy. Widzicie, jakby tak Ewa sobie wysłuchała przed moim spotkaniem, to już by mogła zdecydować, co by zrobiła. O, jak ja bym zaczął mówić Ewo, po prostu miło, po prostu tak Ewo, no, jak do koleżanki, bo ja wszystkich lubię. No właśnie. To nie może mi tego odmówić, że jak ja lubię mówić po imieniu, to nie może mnie zmuszać do czegoś, bo ja wtedy mniej lubię, no nie, a wtedy jestem mniej sobą, to jestem mniej sobą u niej, widzicie? To ona by tworzyła więcej nierównowag we mnie wtedy, tak przymusem, bo prędzej czy później to tak na przymus by to było. Spotkanie na przymus, bo jak ja bym się chciał z nią spotykać, to wtedy musiałbym mówić pod przymusem pani sędzio, pani sędzio, pani sędzio, pani sędzio. No właśnie, to jak ja bym się dobrze czuł? Ja bym się lepiej czuł, jakbym mówił Ewa. No. To już by było inaczej, prawda? To już by była taka rozmowa jak człowiek z człowiekiem, a nie jak, jak z jakimś biorobotem. Kimś, kto przyszedł do pracy, żeby odrzucać. No nie, ja bym ją namawiał na to, żeby była w połączeniu, a nie w odrzuceniu. Widzicie, popatrzcie się, jak Ewa może nam się przekręcić i byłaby taka druga, pierwsza Ewa. Jeszcze sobie nie wyobraziłem, jak wygląda moja Ewa, ale się niedługo dowiem. Tak jest, więc jak ktoś ma ochotę przyjść sobie na wokandę, dwudziesty drugi, dwudziesty szósty, dwudziesty dziewiąty, to zapraszam. Zapraszam.
Sharing all your secrets with each other since you were kids. Sleeping soundly with the look that she gave you clutched in your fist. Got the music in you, baby, tell me why. Got the music in you, baby, tell me why. You've been locked in here forever and you just can't say goodbye.